Współczesne filmy mają jeden ogromny problem. Próbują zrobić za dużo za szybko. Omówię to zjawisko na przykładach z filmu Batman Początek i serialu Breaking Bad. Oczywiście będą spoilery. Zacznę od streszczenia fabuły filmu. Otóż Bruce jest w chińskim więzieniu. Z powodu bójki z innymi osadzonymi trafia do izolatki. Spotyka tam Qui-Gon Jinna z Gwiezdnych Wojen. Rycerz Jedi mówi głównemu bohaterowi, że następnego dnia wyjdzie z więzienia. Stwierdza też, że bogacz odnajdzie sens życia, jeśli wniesie kwiatek na szczyt góry. Wayne nie ma co z sobą zrobić, więc wykonuje to zadanie. W wyniku tego trafia do świątyni Shaolin, gdzie mieszkają ninja, Qui-Gon Jinn i mądry tybetański mnich. Następne kilkanaście minut to treningi przeplatane wspomnieniami z dzieciństwa Bruce'a. Flashbacki te obejmują wypadek z nietoperzami, morderstwo rodziców miliardera i morderstwo mordercy tych rodziców. Poza tym dowiadujemy się, że Bruce przez kilka lat żył wśród przestępców, bo miał taki kaprys. I odkrywamy, jak amerykański miliarder trafił do chińskiego więzienia. Po zakończeniu treningu Wayne ma przejść ostateczną inicjację. Najpierw ma zabić przestępcę, a potem zniszczyć Gotham. Bogacz stwierdza, że zabijanie ludzi jest złe, więc rozwala świątynię, zabijając przy okazji większość jej mieszkańców. Jednym z wyjątków jest Qui-Gon, którego Bruce ratuje przed śmiercią. A i okazuje się, że świątynia Shaolin to tak naprawdę Illuminati, czyli ci, co spalili Rzym i rządzą światem z odizolowanych szczytów górskich. Streściłem tylko wstęp, a i tak widać już jeden z objawów problemu. Dosłownie w każdej scenie dowiadujemy się czegoś nowego. Tak szybkie tempo sprawia, że film porusza wiele wątków, ale nie rozwija żadnego z nich. Na przykład, jak to możliwe, że Illuminaci rządzili światem z jakiejś zapadłej dziury na chińskiej prowincji? Co Wayne robił wśród przestępców, skoro nie był jednym z nich? Jak wyglądała reakcja Alfreda na wieść, że zaginiony siedem lat wcześniej Bruce jednak żyje? Dla kontrastu spójrzmy na Breaking Bad. Tam jedna informacja jest powtarzana w kilku scenach. Dobry przykład tego to brutalność Tuco. Gangster bije swojego podwładnego tylko i wyłącznie za to, że nie dał on łapki w górę pod tym filmikiem. Eee, chwila. Najpierw Bandzior bije człowieka dosłownie za nic. Potem siłą zmusza Waltera i Jesse do pierwszej pomocy, chociaż nie ma to już najmniejszego sensu. A następnie widzimy zmasakrowane ciała pomocników gangstera. Dzięki takiemu powtarzaniu budowane jest napięcie. No i mózg odbiorcy może odpocząć od przejmowania nowych informacji, dzięki czemu więcej się z tego pamięta. A teraz wrócę do Batmana. Bardzo szybkie tempo tego obrazu powoduje jeszcze jeden problem. Otóż w filmie jest trzech złoczyńców, ale nie ma ani jednego głównego złego. Jak to możliwe? Już wyjaśniam. Na początku wydaje się, że antagonistą będzie Falcone, wielki mafijny boss, który trzęsie miastem. Sędziowie wydają wyroki zgodne z jego wolą, a policjanci to przemytnicy jego narkotyków. Natomiast on sam zostaje rozwalony podczas pierwszej akcji Batmana. Wielki mafiozo nawet nie zapalił auta, tylko grzecznie czekał na sprawiedliwość.
Ze Scarecrowem jest trochę lepiej. Pokonał Batmana, więc widać, że był kimś. Ale mimo to nie czułem satysfakcji z jego porażki. Z czego to wynika? Ano z tego, że był on zagrożeniem przez dwadzieścia minut. No, może pół godziny. To bardzo mało czasu. Dla porównania, Tuco był niebezpieczny przez cztery odcinki Breaking Bad, czyli jakieś sto sześćdziesiąt minut. To osiem razy dłużej. Co z tego wynika? Ano to, że już samo wspomnienie o Meksykaninie wywoływało strach. Nie mówiąc już o jego obecności na ekranie. Natomiast Scarecrow, jak mam się bać człowieka, co został pokonany w dwadzieścia minut? Trzecim złoczyńcą okazuje się być Qui-Gon Jinn. Jego powrót był dobrze zrobiony. Zaskoczył mnie i jednocześnie miał sens. Poza tym czułem szacunek do tego człowieka. W końcu to on trenował Batmana. Sprawiło to, że walka między nimi była dla mnie satysfakcjonująca i ciekawa. Niestety, nawet ta część filmu nie jest wolna od syndromu braku czasu. Trwała ona tylko pół godziny. I owszem, wszystko wyglądało fajnie. Odczuwałem napięcie, a piękna muzyka tylko zwiększała moje zainteresowanie. Ale dopiero po przeczytaniu streszczenia zapamiętałem, że to był Ra's al Ghul, a nie Qui-Gon Jinn. Trzech ciekawych złoczyńców i jeden wspólny problem. Brak czasu. Falcone wzbudzałby strach i respekt, gdyby walka z nim była poważną kampanią, a nie pięciominutową ustawką. Pokonanie Scarecrowa byłoby satysfakcjonujące, gdyby zmagania z nim trwały godzinę, a nie dwadzieścia minut. No i zapamiętałbym, że to nie jest Qui-Gon Jinn, tylko Ra's al Ghul, gdybym widział go dłużej. Istnieją dwa rozwiązania tego problemu. Pierwsze z nich polega na tym, żeby zamiast filmu robić serial. szesnaście odcinków po trzydzieści minut to więcej czasu niż jeden film po sto trzydzieści pięć minut. Natomiast drugie wyjście z sytuacji to ograniczenie zawartości filmu. Skupienie się na jednym antagoniście zamiast rozdrobnienia na trzech. Wolniejsze opowiadanie historii zamiast ciągłego dokładania nowych informacji. Mniej znaczy lepiej. Czy wszystko, co powiedziałem przed chwilą, oznacza, że Batman Początek to słaby film?
Otóż nie.
Batman Początek to film średnio dobry. Po prostu cierpi on na przypadłość, która jest bardzo rozpowszechniona we współczesnej kinematografii. Równie dobrze mógłbym omówić tą sprawę na przykładzie Jokera albo jak wytresować smoka. A, i jeszcze jedno. Napisz komentarz.